Siódma edycja ślubu od pierwszego wejrzenia powoli zbliża się do końca. Co prawda nadal nie wiadomo, ile dokładnie odcinków będzie miała ta edycja, ale bardzo prawdopodobnym jest, że podobnie jak poprzednio około trzynastu. W sensie będzie to co najmniej trzynaście, bo we wtorek na playerze pojawił się odcinek jedenasty, a w zwiastunie kolejnego odcinka nie było widać jeszcze spotkania z ekspertami. Ponadto uczestnicy pisali w swoich licznych Q and A, że odcinków ma być podobno trzynaście. Pomimo że sezon jest dosyć nudny, a pary wydawały się na początku dosyć dobrze dobrane i zaangażowane w aranżowane małżeństwa, to na ten moment widzowie obstawiają, że żadna z par nie jest obecnie razem. Co więcej, w przypadku Piotra i Doroty widzowie mają wręcz nadzieję, że Dorocie udało się ocknąć i oprzeć manipulacjom Piotra i finalnie zakończyć to małżeństwo, które z pewnością nie będzie służyć ani jej szczęściu, ani zdrowiu psychicznemu. Niemniej jednak są pewne obawy, że Dorota może nadal w tym związku tkwić. Jak wiemy, dziewczyna bardzo zaangażowała się w eksperyment i na ślubie wzięła nawet nazwisko Piotra, choć może fizycznie nie zdążyła go zmienić, bo na nowy dowód trochę się czeka, a eksperyment trwa tylko miesiąc, więc kto wie. Widzowie mają też nadzieję na to, że Adam zakończył związek z Patrycją, domyślając się, że z tego nic nie będzie i nie jest to dziewczyna zdolna do bycia w jakiejkolwiek relacji damsko-męskiej. Aczkolwiek tutaj też jest problem, bo Patrycja nie mówi Adamowi, że nie może na niego patrzeć i będąc z nim udaje, że wszystko jest git, a samotnie non-stop nadaje na niego do kamery. Nawet w rozmowie z panią psycholog nie przyznała się, że nie może już patrzeć na Adama i że jak tylko czuje, że ten na nią patrzy, to ma odruchy wymiotne, co zresztą zademonstrowała w ostatnim odcinku. Także tutaj są obawy, że Adam może myśleć, że Patrycja jest nieśmiała czy coś, bo na początku eksperymentu wyglądała na zainteresowaną i może brnąć w to na jej warunkach. Czyli mieszkamy oddzielnie i widujemy się, jak koleżanki będą wychodzić ze swoimi chłopakami i jej przyda się wówczas para. Dlatego tutaj widzowie mają nadzieję, że może Patrycja w końcu powie Adamowi, co naprawdę o nim myśli i mówi produkcji do kamery. Aczkolwiek pewności co do żadnego z powyższych związków nie ma. Pewni jesteśmy natomiast trzeciego związku, który w odcinkach układa się najlepiej, bo oba szczury doświadczalne ekspertów z T V N u, w końcu to eksperyment, zdają się być zaangażowani w całą tą zabawę. Zarówno Kamil i Agnieszka starają się, żeby ten związek przetrwał. Może Agnieszka stara się bardziej o związek, A Kamil o to, żeby mu się koszula nie wygniotła, ale też nie utrudnia starań Agnieszki i jej na nie pozwala. Przecież mógłby ją pogonić, nie spędzać z nią czasu, nie jechać z nią do miasta Kononowicza i tak dalej. Ale jak mówił niedoszły prezydent w swoim spocie wyborczym, również i tutaj nie będzie niczego, związku, miłości, dzieci to oni akurat nie planowali przed kamerami, także wspólnych imprez i generalnie niczego. Wspólnych znajomych też już raczej nie będzie, bo Kamil i jego nowa ukochana przejęli z powrotem znajomych Kamila, którzy przez chwilę byli wspólnymi znajomymi z Agnieszką. Jak wiadomo, Kamil jest już w innym, szczęśliwym związku i widać, że absolutnie nie zamierza tego ukrywać i wręcz czeka na koniec emisji programu, żeby móc przestać się już ukrywać. Nawet po tym, jak wrzuciliśmy zdjęcia Kamila z jego dziewczyną, które możecie zobaczyć w filmie na ten temat, spróbuję go gdzieś tu przypiąć na końcu tego filmu. Nowa ukochana nie zablokowała swojego profilu, nie usunęła zdjęć z Kamilem z wyróżnionych na profilu. Co więcej, Kamil i jego siostra ostentacyjnie polubili jej najnowsze zdjęcie ze wspólnej majówki nad morzem. Widzowie zresztą donosili, że widzieli ich podczas majówki w Sopocie, kiedy Kamil, nowa ukochana i jakaś mała dziewczynka chodzili po plaży pijąc americano, pseudo po tacie. Były tam jeszcze dwa psy, ale americano już nie dostały. Nie wiadomo też, czy psy wabiły się Helenka i Michałek. Wtedy moglibyśmy zaangażować w to jeszcze Piotra i Dorotę, ale whatever. Także co do Kamila to na pewno się nie ukrywa. Widzowie piszą, że żal im Agnieszki, bo była tak bardzo zaangażowana w ten związek i widać było, że podobał jej się Kamil. Nawet jej brat zauważył dysproporcję w ich gestach. Ja bym tutaj na Kamilu żadnych psów nie wieszała, bo widać, że też się starał, ale widać też, że chemii między nimi nie było i widocznie ta chemia się nie pojawiła. A finał programu był z osiem czy dziewięć miesięcy temu, więc po tym jak rozstał się z Agnieszką, mógł sobie znaleźć nową dziewczynę. Widzowie zwracają też uwagę, że Agnieszka popełniła w tym związku ten sam błąd, który podobno popełniała zawsze, angażując się w ten związek za bardzo, za bardzo się starają i za bardzo poświęcając się dla drugiej osoby. A wiemy to stąd, że w tej sprawie interweniowała u niej nawet nowa psycholog Karolina, wyraźnie sugerując jej, że robi za dużo za szybko. Wiadomo, że psycholog nie jest od tego, żeby mówić jej, że ma przestać to robić, bo decyzja co do jej postępowania należy do Agnieszki, ale Agnieszka zupełnie nie wzięła tego do siebie, twardo tłumacząc Karolinie, że oni wspólnie tak zdecydowali i że tak będzie najlepiej. Czy jej zbytnie zaangażowanie położyło się cieniem na tej relacji? Na pewno nie pomogło, Bo skoro Kamil miał wszystko podane na tacy i o nic nie musiał zabiegać, to nawet nie miał szans powalczyć o względy Agnieszki, co na pewno nie pomogło temu związkowi. Ogólnie u nich cały etap zauroczenia zaczął się na ślubie i skończył na weselu, później było już tylko stare dobre małżeństwo bez jakichś większych uczuć czy emocji, a to jednak młodzi ludzie są. Także o ile większość widzów żałuje Agnieszki, o tyle duża ich część zwraca uwagę na to, że to zbytnie zaangażowanie się Agnieszki mogło pomóc zakończyć ten związek, co nie zmienia faktu, że według większości Agnieszka była najbardziej ze wszystkich uczestników zaangażowana w ten eksperyment w tym sezonie i z pewnością jest fajną, wartościową dziewczyną, która w życiu nie zginie. Ciekawostką jest też fakt, że w jednym z Q and A'ów Agnieszka zdradziła, że wiedząc o emisji programu musiała usunąć z Instagrama kilka zdjęć i nie były to zdjęcia z Kamilem. Sama tak napisała, także wyraźnie zasugerowała, że ona również po programie jest w związku. Pisała też, że od finału minęło wiele miesięcy i wiele mogło się przez ten czas wydarzyć. Także wychodzi na to, że Agnieszka również mogła znaleźć miłość po programie. Na ten moment jednak widzowie nie zdradzili mi, kim jest wybranek Agnieszki, być może dlatego, że ona niedawno odebrała mieszkanie od dewelopera w nowym bloku i nie ma jeszcze sąsiadów, którzy mogliby nam donieść, kto wchodzi wieczorem, a wychodzi rankiem z jej mieszkania, jak donosili w przypadku Kamila. Aczkolwiek ja sama mam już pewne podejrzenia, które jeśli tylko się potwierdzą, z pewnością wam przekażę. No bo Pan Bóg kazał się dzielić i jak się z wami zawsze dzielę informacjami. A wy jak sądzicie, czy Agnieszka faktycznie jest w związku, czy tylko podkręca fanów, jak to robiła początkowo, sugerując, że nadal jest z Kamilem? Albo może robi to dlatego, że wie, że Kamil nie zamierza ukrywać nowej dziewczyny i nie chce wyjść na gorszą? Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Tymczasem miłego weekendu i bye bye.